Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 256 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 8 do potęgi drugiej jest równa. I na pewno nie będziemy tego liczyć, bo po prostu wyszłyby nam tragiczne liczby. Najprościej będzie rozbić sobie 256. Wiemy, że na pewno dzieli się na 2 i to nam da 128 na 2, 64, na 2, 32, na 2, 16, na 2, 8, na 2, 4, na 2, 2 i na 2, 1. W związku z tym mamy 2 do raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 do ósmej potęgi i razy. Z ósemki też robię dwójkę, no i wiem, że to jest dwójka do raz, 2 trzeciej potęgi, czyli mamy tak 2 do trzeciej, do drugiej nam zostaje, a pierwiastek trzeciego stopnia to jest to samo, co potęga 1 trzecia. Czyli w tym zestawieniu mogę sobie tutaj obliczyć, mamy po prostu mnożenie, czyli 3 razy 2 to jest 6, razy 1 trzecia to mamy 6 trzecich, czyli po prostu 2. Więc mamy 2 do ósmej razy 2 do 6 trzecich, żebyście to widzieli. Czyli 2 do ósmej razy 2 do drugiej. A przy mnożeniu potęgi ze sobą dodajemy, czyli otrzymujemy wynik 2 do potęgi dziesiątej i to jest odpowiedź B.